Siemano, ja jestem Leon Brawl Stars, a dzisiaj jesteśmy na prywatnym serwerze, gdzie będziemy robić sobie pojedynki. Kto zajmie lepsze miejsce, Spike, Crow czy Leon? Już może zaczniemy sobie od Spike'a. Sakura, Spike, czy Spike, Sakura, Spike. I zacznijmy od tego, że Spike, że Spike ma y, no, na dziesiątym powerze trzysta trzysta sześćdziesiąt H P, ataku ma sześćset siedemdziesiąt dwa, a super ataku w sekundzie ma pięćset sześćdziesiąt. No i Sakura Spike, Spike to oczywiście legendarne dropy. Zapraszam do naszego klanu Pola, Pola Sos. Tu jest mój kolega Pol. Jest naprawdę bardzo dobry. O, ma Leona, jak widać. Grał sobie. Na statystyki, na statystyki nie patrzcie, bo nie da się grać, tylko da się grać z botami. I sobie oczywiście weźmiemy Leona. <laughs> Jak było. No i pierwsze gramy sobie solo, a później sobie zagramy Siege, Sege, czy tam. Jak zwał, jak zwał. Tak, jak zwał, tak zwał. O, na środek jest bardzo dobry drop, to lecimy tam. Mimo tego, że za bardzo mogę nie mieć szans. Brock, Brock jest zabity. Znaczy, brakuje mi, chcę mieć super atak. Może, albo dobra, niszczymy. Dobra. Odcinek będzie trwał dziesięć minut. I y, od razu wam mówię, że trochę się boję tak dobrze mówić, bo to jest pierwszy odcinek na YouTubie, który wrzucę, albo wrzuciłem. <clears throat> No, no i ten, no i tak będzie. Hehehe. Na środku na razie widać, że nikt nie podchodzi. Spike'owi idzie marnie zniszczenie tych Power Cubesów, skrzynek z Power Cubesami. O, jest tam. Uu. Wow, ale atak na Barleya z na, na, Dynamike po prostu nie przetrwał. Okej. Czekaj, może trafimy go z tej rzeki. Dobrze. Super atak. Wiadomo kto, jaki ma. On ma tego swojego krzaka, jak go tak nazywał, Crow ma ten super skok, ale on ma niewidzialność. O, y, jakby co, to statystyki graczy nie będę mówił. O, showdown, czyli ile ma życia, tylko o Spike'u powiedziałem. Po prostu, nie wiem, tak z chęci. Teraz musimy szukać go po krzakach.
No i nie wiem, gdzie on jest. O, jest. Rzucę tam. <laughs> Bo dobrze myślałem. I bo przegrał z nami. Czyli le- ma pierwsze miejsce Spike. Teraz Crow. Zagramy sobie Phoenix Crow czy White Crow. Po prostu tej Phoenix. Nie umiem czytać. Po prostu ja mówię Crow. Bo większość. O, znowu dobry drop na środku i znowu to miejsce. Dobra, to lecimy. On jest trochę szybszy od wszystkich tych, więc trochę szybciej tam dotrę. Yy, znaczy, ja nie lubię za bardzo kruka. Zbyt mało według mnie damage'a zabierze. No. Ale szybciej mu trochę idzie. O, idzie już do mnie. O, Nita! No, wreszcie ktoś idzie do mnie na środek. No. No coś ci na, na razie Nita nie idzie. Nita, dziękuję ci za pomoc. Mój, bo tobie już nie dziękuję. Dobra, trochę się skampię. Oj. E, bomby widziałem. Ha, depnął w to. X D, wykorzystałem to. Wow! Sorry, ale muszę. Pal się. Pal, spalił się. <laughs> Oczywiście pewnie też mam pierwsze miejsce, będę miał. Czek. Ja umiem grać tymi yy, postaciami, tylko krukiem za bardzo. Wow. Najbardziej umiem grać z Leonem, bo to jest moja ulubiona postać w sumie związana z tym kanałem. Wiecie co? Puścimy sobie zaraz jakąś muzę przy, Leo, przy w Leonie. Więc teraz idziemy sobie i włączamy muzę. Nie wiem. Może sobie puścimy... Hmm. Sile jak te, fadę, despektę. Ja gdzieś tu powinien być... Dobra. Więc teraz nie będę się odzywał, tylko po prostu patrzcie, jak gram.
Trochę się z nim teraz pobawię. <laughs> A więc widać, że wszyscy po pierwsze wszyscy mają dobrze. A teraz sobie pogramy. Jak nikt nie wygrał, o, Karla mi tylko brakuje. Teraz jak, teraz jak nikt nie wygrał, bo mają wszyscy remis, to zagramy sobie z Leonem. Hejsta. Zostało nam... A dobra, dajemy piętnaście minut ten film. Niech będzie, dawajmy. W sumie mam bardzo dużo czasu. Na nic się nie cieszę.
Y, hej, na hejście jest idealny. Bo jeśli ma tą swoją niewidzialność, to właśnie on może na przykład się skampić jakiś krzaka. O kurde, ale mnie zrąbali. Tak za przeproszeniem. Na razie ja na luziku sobie chyba ściszę te dźwięki, bo dziwnie mi się tak gra, ale muzyczka była fajnie przy Leonie. Znaczy nie wiem, czy wy ją słyszeliście, bo <laughs> trochę słabo leciałam. Wow, ale demolka, dobra. Lecimy trochę jeszcze obić ich, im tą skrzynę wielką. Dwa, dwa tysiące H P. Zniszczyłem im w ostatniej sekundzie. Czajcie to. Wole. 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 <clears throat> Dobra, teraz potworzymy sobie dwa megaboxy. No i koniec odcinka. Dobra, to pierwszy, nic. I drugi. A więc to koniec. Grałem tymi, tymi oto postaciami. Ta trójka największa i najlepsza jest ta według mnie. No i ja, Leon Brawl Stars, z wami się żegnam. Siema!